Witam, w dzisiejszym odcinku będę grał w Bed Wars z różnymi utrudnieniami. Nie będę przedłużał, zapraszam do filmu. W pierwszym wyzwaniu nie będziemy mogli używać żelaza. Tutaj wywalałem całe żelazo, to zrobię wam cięcie. Kupujemy T N T i drewno, żeby obudować łóżko. Musimy złoto zebrać. O, ktoś przyszedł. Zielony, po co ty tu? Chodź łobuzie, ja ci dam. Młody Dream. N O Y, żegnamy kolegę. Nareszcie łóżko obuduję. Kupujemy drewno. I budujemy. Po co ja tu to stawiłem? Dobra, budujemy dalej. T N T znowu zielony? Jednak nie ma go. Lecimy do zielonego. Kurw, walone T N T. Dobra, żyjemy. Zielonego nie ma, dziwne. Kupujemy T N T. Zielony, bój się. I będą nie ma. Kurw, nienawidzę tego T N T. Żyjemy, ale zielony już nie. Debil z tego zielonego normalnie. Kupuję drewno, bo mi zepsuł. Jak ty żyjesz? Już nie żyjesz. Lecimy na żółtego, let's go. Aha, łuska już nie ma, ale złoto wezmę. Lecimy N W M, kto to, ale lecimy i tak. Not, żegnamy czerwonego. Jednak on nas pozegan. Dobra, żyje, co się ze łuskiem stało. T N T. Ale drewno pierw. Dobra, lecimy. Dobra, przenosimy się do czerwonego. A jednak on do nas. Żyje. Oczwony idzie tu. Łóżko obudować muszę. Siema czerwony. I bye bye. Kupuję T N T. Znaczy miecz. Lecimy do żółtego pomodlić się za niego. A teraz do czerwonego.
Pomódlmy się za niego, a teraz dawaj złoto. Moje łóżko, tylko nie to. Trudno, lecimy do morskiego. A teraz do białego. Kłouje deski. I T N T oraz jabłka. Łuska nie ma znowu. Ale złoto tak. Dawaj T N T. Lecimy do niebieskiego. O co to jest? Ej, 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 ej. Kurde, blisko było. Drugie wyzwanie to tylko drewniany miecz. Dobra, jesteśmy już, to szybkie cięcie, jak coś S I będzie działo. Dobra, lecimy do czerwonego. Kurde, obudował łóżko z endstone'u. A to jednak różowy. Nie podam się, różowy. Nie ma łóżka. Witam żółtego. I ma po łóżku. Nasze łóżko, oh no. N O I G G. Miało być jeszcze jedno, ale mi się nie nagrało.